Słuchajcie, o Banbanie cztery ujawnione zostały kolejne informacje. Otóż, czy wiedzieliście, że Jester będzie na nas polował? A do tego zmierzymy się z królową skoczków, wkraczając do jej królestwa. Już teraz niegrzeczne dzieciaki uwięzione w jej torbie zdradziły nam, że zostały tam w sumie zmuszone do wejścia. A jak tam się dostały? Cóż, skazane zostały na tą ciemność za to, że nie odrobiły pracy domowej. Także możemy się spodziewać, że królowa skoczków zada nam właśnie jakąś pracę domową, jakieś zadanie do wykonania i od jego po prostu wykonania będzie zależało, czy przetrwamy, a może jednak trafimy do jej torby. Miejmy tutaj nadzieję, że to zadanie będzie dosyć proste i damy radę sobie z nim poradzić i nie będziemy musieli trafiać do jej torby. Poza tym w trzecim rozdziale Banbana wychodzi na jaw, że Stinger Flynn, nasza meduza, zaczyna rządzić innymi maskotkami. W efekcie te zaczynają nas śledzić, próbować przepędzić z przedszkola, aż finalnie pozbyć się nas. I wszystko to dlatego, że Stinger Flynn nie chce, abyśmy zabrali stąd dzieciaki. Uważa, że nasza misja jest daremna, że nie mamy szans na ich odzyskanie. No i oczywiście my zmierzamy w głąb tej placówki, zjeżdżamy coraz niżej i niżej, tylko dlatego, że jednym z porwanych dzieciaków jest nasze własne, które chcemy ponad wszystko uratować. Lecz niestety, widocznie dzieciaki są do czegoś potrzebne Stinger Flynnowi, a może z drugiej strony po prostu aż tak bardzo się do nich przywiązał, że nie chce ich oddać. Tego nie wiemy, za to wiemy, że łączy go coś z Zolfiusem, z którym to w tajemnicy spotykał się na plaży, która jest teoretycznie w innym wymiarze, w miejscu, do którego dostęp znają tylko nieliczni. My dostaliśmy się tam tylko dlatego, że w sumie mieliśmy dostęp do wspomnień Stinger Flynna i tak naprawdę nigdy tam się nie dostaliśmy, po prostu byliśmy w jego wspomnieniach, więc to trochę inaczej. A od dzisiaj, widzowie, to wy macie dostęp do mojego nowego sklepu. Tam znajdziecie bluzy oraz koszulki, ekipa Rosta to podstawa, ale trzeba pamiętać, że strach ma wielkie oczy. A ty, widzu, masz bana, jeśli nie sprawdzisz sklepu, link do niego w przypiętym komentarzu, jak i opisie. A jeśli przy zamówieniu dołączysz swój nick z Discorda, otrzymasz na moim serwerze Discord specjalną rangę premium, dającą możliwość rozmawiania i wspólnego grania ze mną oraz moim kotem hakerem, który mówi, że ubrania są pierwsza klasa, a jemu to możecie zaufać. Co więcej, jak pewnie pamiętają niektórzy z was, ostatnio trafiliśmy do obszaru zwanego Otchłanią, gdzie żyją potwory, takie jak właśnie Zolfiusz, czy też Hamataki i Tamataki. Jednak w czwartym rozdziale schodzimy jeszcze to głębiej, wraz z małym ptaszkiem, którego swoją drogą taka mini ciekawostka w drugim rozdziale porwałem i rzeczywiście widzowie, twórcy <laughs> pomyśleli, że no w sumie fajnie porwać ptaszka i go porwali w trzecim rozdziale. Także widzowie, twórcy kopiują.
Ale dobra, w ciemnościach miejsca zwanego otchłanią pojawi się też kolejny potwór, The Jester, a według fabuły im głębiej schodzimy, tym mroczniejsze rzeczy spotykamy. Potwory z otchłani według naukowców, którzy to prowadzili eksperymenty, są tak straszne, że oni sami byli nimi przerażeni, zanim to jeszcze doszło do tej całej dramy, w której to maskotki postanowiły się zbuntować. Także nasz Jester pełniący rolę błazna może być dużo, dużo straszniejszy od wcześniej spotykanych postaci. Ale czy tak będzie, okaże się to niedługo. Za to już teraz wiemy, że coś podejrzanego kręci się wokół Zolphiusa, który niedawno do nas przemówił, przepraszając nas po hiszpańsku? Jak niegdyś ustaliliśmy, przedszkole naszego Banbana znajduje się w Kanadzie, a podejrzana substancja dająca życie maskotkom jest sprowadzana prosto z U S A. Także co tam robi Hiszpan? No cóż, mało wiemy o jego pochodzeniu, ale tak samo mało wiemy o jego historii czy też tajemnicach. Bo za co takiego mógł nas przepraszać? Co prawda spotkaliśmy go już w drugim rozdziale, Banbana, ale nawet tam nam nic nie zrobił, w sumie tylko na nas się patrzył. Także za co nas przepraszał? Jak myślicie? A przyglądając się jeszcze raz naszemu Jesterowi, możemy zobaczyć, że coś jest nie tak z jego złą połową. Jeśli nie pamiętacie, błazen ten podzielony jest na dwie strony. Fioletową, czyli tą złą, oraz zieloną, czyli tą lepszą. Ale niekoniecznie dobrą, bo wszyscy wiemy, że no w przedszkolu Banbana to każdemu odbiło, nawet temu dobremu. Fioletowa część jest widocznie taka nabuzowana, coś poszło tutaj nie tak i wygląda na to, że Givanium, źródła życia potworów, doprowadziła do jego zepsucia. W obecnym trzecim rozdziale ujawniona została tajemnica tego też środka. Otóż pamiętacie zapewne zadanie, w którym to musieliśmy naszej Nabnalinie wstrzyknąć aż sześć dodatkowych dawek Givanium. Zaraz po tym zadaniu powiedziałem wam wtedy, że jest to podejrzane i nie przyniesie nam to niczego dobrego. Cóż, okazuje się, że no miałem rację, ponieważ pośród sekretów znajduje się informacja o podejrzanych próbach naukowców mających na celu wstrzyknięcie maskotką jak najwięcej Givanium. Efekt tych eksperymentów zaskoczył wszystkich. Nawet mnie. Otóż doszło do tak zwanego przesycenia, w którym to postacie poddane wpływowi dużej ilości substancji zaczęły mutować i stawać się jeszcze bardziej przerażające. Dlatego też widzowie, podejrzewam, że ta fioletowa strona Jestera jest taka nabuzowana właśnie z tego oto powodu. Zresztą, jak wy myślicie? I czy ktoś jeszcze mógł przedawkować nasze Givanium? Wiemy o Banbalinie, Jednakże jej dawka została wstrzyknięta niedawno, a nie wiadomo, ile musimy czekać na efekt, więc być może mutacja nastąpi w czwartym, piątym rozdziale, to jeszcze nie jest pewne. Natomiast być może jeszcze Jester ma tą dawkę większą i może nawet Stinger Flynn, przecież jest on taki olbrzymi. No ja myślę, że naukowcy tak olbrzymiej meduzy to raczej nie robili. Raczej coś tutaj namieszał, ale jak to będzie, to okaże się oczywiście niedługo. Ja osobiście uważam, że substancja ta w dużej dawce sprawia, iż postacie stają się jeszcze bardziej agresywne, co może być powodem, dlaczego na fioletowej stronie Jestera widać smutną minę, a do tego uważam, że no przedawkowanie sprawia, że postacie poza agresją rosną w siłę, stąd też na przykład takie wielkie rozmiary naszego Stinger Flynna. A co więcej, znamy już datę premiery gry. Oczywiście Banban cztery może się opóźnić, jeśli po drodze twórcy napotkają jakieś problemu, typu ktoś zachoruje, czy też nie starczy im wolnego czasu na stworzenie tego, co zaplanowali. Jednak bądźmy tutaj pozytywnej, dobrej myśli. Jeżeli wszystko tak jak zaplanowali pójdzie zgodnie z planem, to wtedy, widzowie, czwarty rozdział przygód naszego Banbana, przygód w jego przedszkolu, ujrzymy już w okolicach lipca, czyli za około dwa miesiące. A w tym tempie piąty, jak i może nawet szósty rozdział mogą pojawić się jeszcze w tym roku, ale to zobaczymy.